Hejka kochani, z tej strony Julka, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jestem sama. Dzisiaj przetestujemy sobie Grześka gofrowego o smaku brzoskwiniowym z melisą oraz te żelki kwaśne, mózgi. Tutaj są smaki tak, z tego co widzę. Crazy Mango, Cherimonia Zing. Ja nie umiem po angielskiemu i w ogóle po innych, no. Dlatego mogę trochę kaleczyć ten język, więc przepraszam. Durian Blast, Cactus Tornado. Jedyne co wiem, co tu jest, w sensie czego nie wiem, w sumie mniej więcej to ta Cherimonia Zing, bo tutaj durian, no to jest taki owoc zagraniczny w sumie chyba? Nie wiem, jakoś tak, z tego co kojarzę to jakoś tak. No a kaktus, no to kaktus. Po prostu. Ale na wstępie zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale oraz dzwoneczek. I no, zaczynamy od tego Grześka. Ja to już mam z sobą. Co jak co, ale to tak pachnie brzoskwinką. No jakoś tak bardzo. Akurat jesteście odwróceni w stronę, w sensie ja tak robię w stronę słońca praktycznie, więc nie będziecie mnie za bardzo widzieć.
Na tę chorobę cierpi co trzecia kobieta, ale i system, i lekarze przez lata endometriozy nie widzieli i nie leczyli.
Nie mam jak wam to pokazać.
Dziś w Światowym Dniu Endometriozy Narodowy Fundusz Zdrowia rozpoczyna finansowanie leczenia choroby, która jest dla kobiet ogromnym cierpieniem i często prowadzi do niepłodności.
No jakoś tak.
Monika Zalewska.
Żeby nikt nam nie powiedział, że endometrioza i ból to jest nasza uroda.
Lucyna Jaworska-Wojtas na diagnozę czekała 16 lat.
W tym czasie straciłam prawą nerkę i inne narządy.
25 lat walczyła, by Polki były leczone tak jak kobiety w Europie.
Od dziś w systemie opieki zdrowotnej w Polsce kobiety chore na endometriozę zaczynają istnieć.
Szczerze.
Wytypowano 7 specjalistycznych centrów leczenia endometriozy.
Takie sobie, ale ze względu na to, że ja ogólnie nie przepadam za takimi gofrowymi rzeczami, takimi
Te ośrodki już pomagają pacjentkom, ale nie otrzymywały refundacji. Tu będą kierowane kobiety z zaawansowaną endometriozą.
kremem praktycznie pośrodku, w sensie
Obejmuje zarówno specjalistyczną, pogłębioną diagnostykę, leczenie operacyjne, jak też później całą opiekę pooperacyjną.
No, po prostu takimi wafelkami. Bez żadnej oblanej czekolady czy coś. Jedyne co uwielbiam to właśnie te grześki, ale te kakaowe, te zwykłe.
To podstępna choroba. Błona śluzowa macicy atakuje inne narządy.
Ogniska endometriozy oczywiście mogą być wszędzie. Obejmują jelita, drogi moczowe, moczowody, pęcherz moczowy.
Pacjentki mówią, że zmienia życie w piekło.
Teraz jest już to taki ciągły ból, który jest tak naprawdę od pół roku.
To jest taki przeszywający ból, paraliżujący.
Tylko czuć tą brzoskwinię w sumie, tej melisy nie czuć.
39-letnia Magdalena Majchrzewska przeszła już 5 operacji, także prywatnie. Nadzieja na dziecko pojawiła się dopiero po ostatniej.
Ta ostatnia operacja była jakby też taka ratująca życie, ona była bardziej chirurgiczna.
No ja temu daję takie 2,5 na 10.
Szefowa Fundacji Pokonać Endometriozę miała 17 operacji.
No, po prostu mi nie smakuje.
Liczy na to, że dzięki specjalistycznym ośrodkom inne kobiety nie będą tak cierpiały.
Dalej, jeżeli chcecie widzieć moją skwaszoną twarz, proszę bardzo, możecie oglądać.
Powinna to być jedna operacja, która będzie w jej życiu, a potem widzę to
O ile w ogóle się skwaszę, bo zazwyczaj takie rzeczy mnie nie kwaszą.
Problem dotyczy 3 milionów Polek, tylko milion ma ustawioną diagnozę.
Dużo tych kobiet słyszą swoich lekarzy, że tak może być i tak powinno być.
Ale za to opakowanie mnie kwasi.
Wiele z nich można leczyć hormonalnie, ale nie bez diagnozy.
Uuu. Nie wiedziałam o tym, że one są tak pakowane.
Monika Zalewska, Wydarzenia.
O kurde.
Przez kilka dni robił z autostrady A4 własny tor przeszkód. 37-latek za kierownicą Mercedesa z premedytacją stwarzał zagrożenie. Zajeżdżał drogę, gwałtownie hamował, aż w końcu doprowadził do kolizji. Dzień wcześniej stracił prawo jazdy na na warszawskim rynku.
No dobra, to próbujemy tego duriana. Zdrowie! Babcia kichła, możecie pisać na zdrowie.
To już natychmiast drogowe szaleństwo, a błąd.
Jeżeli będziecie mogli.
Przyjeżdżajcie szybko, mam tu żonę w ciąży, to dla niej ogromny stres.
A to nie są żelki, to są cukierki, co za...
Ewa Rodzina to jedna z wielu osób, które w niedzielny poranek dzwoniły na numer alarmowy z prośbą o pomoc.
Nawet tu pisze cukierki twarde.
Nim drogowy terrorysta wyjechał do Warszawy, dzień wcześniej popisywał się na ulicach Wrocławia, kręcąc bączki na oczach policjantów.
Myślałam, że to żelki, nieważne.
Został do kontroli zatrzymany 37-letni mężczyzna kierujący pojazdem marki Mercedes, który stworzył zagrożenie bezpieczeństwa w ruchu drogowym.
Tak wygląda. Trochę się stresuję. No ale dobra.
37-latek stracił prawo jazdy. Nie zbadano go nawet alkomatem.
Próbujemy.
Swoim jak gdyby zachowaniem nie wzbudził podejrzeń takich, żeby go przebadać.
W niedzielę rano już bez prawa jazdy mieszkający w Małopolsce mężczyzna ruszył w drogę do domu. Do pokonania miał około 300 kilometrów. Przejechał je w takim stylu.
Przy takich prędkościach to trudno przewidzieć, jak się samochód może zachować w danej sytuacji. Czasami właśnie lekkie uderzenie, lekkie tąpnięcie może spowodować, że samochód obróci się wokół własnej osi, uderzy w barierki.
Mężczyzna szalał po autostradzie za kierownicą ponad 500-konnego sportowego coupe.
To jest pocisk, tak? 3,9 sekundy do setki.
To jest zachowanie irracjonalne, pozbawione jakiegoś w ogóle działania logicznego.
Typowy niedzielny dla Pod wpływem narkotyków.
Nawet w jakiejś psychozie te działania będą możliwe do opanowania.
Jeden pomarańczowy mi się trafił na całą paczkę.
37-latek auto wypożyczył.
3 zielone.
Klientem, więc nie wykazywał w ogóle jakichś tutaj nie poczuwał nie poczuwał niebezpieczeństwa tej sytuacji, nie widział winy swojej żadnej w tym.
Jeszcze tutaj jest jeden. 4 żółte, bo mam jednego właśnie w buzi.
Niewiele po wezwaniach policjanci ruszyli na autostradę, ale mężczyzny nie spotkali.
I 6 białych.
Zatrzymali ją do dziś.
Jeszcze przetestuję jednego i myślę, że zrobię testa tego białego w sumie.
Mężczyzna wyprzedził policjantów. Zgłosił się do szpitala psychiatrycznego. Teraz trzeba czekać na zakończenie badań. Michał Wydarzenia.
Teraz o innym zagrożeniu. Więcej wypadków, więcej rannych, to niemal o 100% to najnowsze policyjne dane o hulajnogach za pierwsze półrocze. Od początku roku w wypadkach na hulajnogach życie straciły już 4 osoby. Policjanci ruszyli do kontroli. Ministerialni urzędnicy chcą wprowadzenia obowiązku jazdy w kaskach nie tylko dla korzystających z hulajnóg, ale także z rowerów elektrycznych.
A z ciekawości sprawdzę, ile to ma
Robert Gust.
punktów na aplikacji Zdrowe Zakupy.
Gdańsk, jedna z najpopularniejszych ścieżek rowerowych.
To nie jest oczywiście reklama.
20 km na godzinę to dopuszczalna prędkość, tyle teoria.
Nie płacą mi za to. Niestety.
70 nie należy jechać.
Mogliby mi płacić, to wtedy mogłabym wam ten.
Gdy nie ma w pobliżu policji, praktyka wygląda zupełnie inaczej.
40 na 100. Ograniczaj. I jeden szkodliwy składnik, no to cukry proste są.
Bardzo często niestety, ale one nie mają tutaj ograniczeń prędkości i mogą poruszać się naprawdę z większą prędkością niż 20 km na godzinę.
A to? W ogóle jakoś tak przychodzę do domu i tak sprawdzam.
Prędkość, tak jak w przypadku samochodów czy motocykli, także na hulajnogach, jest główną przyczyną wypadków. W ciągu pierwszego półrocza tego roku odnotowano 530 wypadków.
40 na 100 też ograniczaj. I też cukry proste.
Rannych zostało 486 osób, a 4 straciły życie. W porównaniu do tego samego okresu ubiegłego roku wzrost liczby wypadków jest niemal dwukrotny.
Wielokrotnie widzę pędzące hulajnogi i nie podoba mi się to. Poddamy konsultacjom zmianę prawa, która ma polegać na obowiązkowym wyposażeniu w kaski ochronne tych, którzy poruszają się hulajnogami.
Zęby se łamie.
To na razie zapowiedź konsultacji, które dopiero mają się rozpocząć, a sezon na hulajnogi jest już w pełni.
Tutaj jeden taki przeleciał, że jak dron z taką prędkością.
Ci, którzy znają się na rzeczy, mówią wprost, kaski już dawno powinny być obowiązkowe, przynajmniej dla dzieci 12-latków między 10 a 18 rokiem życia.
Dużo tutaj rodziców przychodzi tak naprawdę nieświadoma, jak ta hulajnoga może być niebezpieczna, jakie rozwija prędkości.
I przykleiło mi się do zębów.
Taki widok na chodnikach czy nawet na ulicach to wciąż norma, to proszenie się o tragedię.
Ten już bardziej pachnie.
Jest to bardzo niebezpieczne, gdyż to jest kwestia stabilności. No, to te urządzenia też mają bardzo małe koła i w przypadku, jeżeli gdzieś wjedziemy w dziurę, oczywiście może dojść
I tak on wygląda, taka czaszka. No i testujemy, no co?
do wypadku.
Będę znowu się kwasić, uważajcie.
Żadna policyjna kontrola, co podkreślają nie tylko funkcjonariusze, nie zastąpi zdrowego rozsądku. Robert Gusta, Wydarzenia.
I tak kończymy wydarzenia. Czas teraz na gościa wydarzeń. Bogdan Rymanowski porozmawia z profesorem Marcinem Wiąckiem, rzecznikiem praw obywatelskich, a później gośćmi będą Mariusz Witczak, Koalicja Obywatelska i Tobiasz Bocheński, Prawo i Sprawiedliwość. Spokojnego wieczoru Państwu życzę. Widzimy się jutro o 18:50. Do zobaczenia.
Dobry wieczór, witam Państwa, zapraszam Państwa na gościa wydarzeń, a naszym pierwszym gościem jest pan profesor Marcin Wiącek, rzecznik praw obywatelskich.
Kwas cytrynowy, kwas jabłkowy.
Witam serdecznie, dobry wieczór. Dobry wieczór. Panie profesorze, Izba Kontroli Nadzwyczajnej Sądu Najwyższego stwierdziła pół godziny temu ważność wyboru Karola Nawrockiego na prezydenta.
Możecie mi pisać, co oznaczają tutaj te po angielskiemu, co jest napisane.
Czy to znaczy, że po tym orzeczeniu nikt nie powinien mieć w Polsce wątpliwości, kto jest prezydentem?
Co to są za smaki, bo mi się nie chce sprawdzać, a zawsze jak wy piszecie komentarze, to zawsze sprawdzam w sumie.
Zgodnie z polską konstytucją wybory, wszystkie wybory powszechne, które przeprowadzane są w kraju, są objęte domniemaniem ważności. Domniemanie ważności oznacza, że właściwie może ono zostać obalone.
A jestem ciekawa w sumie, jakie to są smaki.
Z reguły o ważności wyborów orzeka Sąd Najwyższy, w przypadku wyborów samorządowych są to sądy powszechne, a więc dopóki nie zostanie wydane orzeczenie stwierdzające nieważność wyborów, to w świetle prawa wybory są ważne, a więc osoba czy osoby wybrane na urząd powinny ten urząd objąć.
I ten cukierek jest w sumie dobry. I trochę jakbym to jadła, trochę jakbym nie jadła. Nie wiem.
Czy to znaczy, że tak naprawdę ta uchwała, to orzeczenie było tak naprawdę nieistotne, niepotrzebne?
Ocenka tego.
Może nie nieistotne i niepotrzebne, ale ono ma prawną charakter deklaratoryjny, więc ono nie tworzy nowej sytuacji prawnej, w tym sensie, że nawet teoretycznie, gdyby do wydania takiego orzeczenia nie doszło, to od strony prawnej istnieje domniemanie ważności wyborów, a więc prezydent powinien właściwie.
Kwaśność. One nie są aż tak bardzo kwaśne, ale kwaśność 7,5 na 10. Mnie aż wykręciło, a mnie zazwyczaj nic nie wykręca. Więc no. Ogólnie ze smaku 8 na 10, nawet 9 bym powiedziała. Także dziękuję Wam za oglądanie tego odcineczka.
Słyszał początek tej sekwencji orzeczenia.
Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale oraz dzwoneczek i komentarz z tymi smakami możecie.
Czy ma pan jakieś wątpliwości co do argumentów, których użyła Izba Kontroli Nadzwyczajnej?
Jeszcze raz tu Wam pokażę, żebyście widzieli, jak to się pisze, jak to się czyta i w ogóle.
Wydaje mi się, że po analizie zarówno tej rozprawy, ja całej rozprawy nie oglądałem, jak też uzasadnienia, ja też korespondencję z
I bye!